Dzień dobry, dzień dobry. Ja już jestem ubrana. Dzisiaj e, taka spódnica, ona jest z lumpa, ale ma metkę H M u, także trafiło mi się jak ślepej kurze ziarno. E, bluza z Pepco. Właśnie kupiłam ją, bo była przeceniona na dwadzieścia pięć złotych. Jest tak piękny rękawek. Wzięłam rozmiar L, trochę jest za duża. E, zastanawiam się też nad M-ką. Czy sobie, no bo ta L-ka jest w sumie dobra, ale zastanawiam się też nad M, żeby sobie może tak mieć w zapasie. I dzisiaj zrobiłam sobie takie dwa koczki. E, zobaczę, jak to wygląda z tyłu, bo moja córka pomagała mi w zrobieniu przedziałka. Nie wiem, czy to widać. Także dzisiaj się tak prezentuję. E, właśnie byłam w Pepco ostatnio i pokażę Wam jeszcze, co kupiłam e, w Pepco. E, nie w Pepco, ale obok Pepco, w Media. E, taka kawa do ekspresu mojego. Tak w sumie codziennie nie piję takiej kawy, ale jak ktoś przyjdzie, to e, fajnie zrobić taką pianeczkę. E, takie chusteczki w Pepco, ja nimi wycieram e, jakieś tam zakamarki, e, kuwetę też kota tak z góry. Dobra. E, I ogólnie byłam sobie tak pochodzić z córką i kiedyś oglądałam takie kosze. Mm. Wyglądają tak. Eee, I, I właśnie ostatnio ich nie wzięłam, bo mówię, a dobra. No ale teraz byłam, były trzy ostatnie i pomyślałam sobie, że idealnie sprawdzą się na moje szpargały w, w łazience. Właśnie widzicie tam, jaki tam jest pierdzielnik. I kupiłam te kosze po to, żeby to ogarnąć. I jeszcze na szybko może Wam pokażę, zanim moja bestie po mnie przyjedzie. Jeśli to oglądasz, to Cię pozdrawiam, moja kochana. I ogarnę jeszcze ten pierdzielnik, żeby było cute. Pokażę Wam te pojemniki teraz. Zobaczcie, jest taki duży kosz. On kosztował dwadzieścia pięć złotych. Jest tak piękny, masywny. I tutaj wejdą większe rzeczy. I wzięłam też dwa mniejsze. Cena mniejszego to dwadzieścia dwa złote. No, nieduża różnica. Czyli takie koszyki. I pokażę Wam, co tutaj właduję do środka. I jeszcze tutaj jest bluza e, przeceniona. No dwadzieścia pięć złotych za taką bluzę to naprawdę e, mega, mega. I lećcie, bo jeszcze była po prostu całe półki były tego. Zobaczcie, jaki tu jest pierdzielnik, normalnie masakra. To co? Lecimy. E, perfumy na razie odłożę tutaj na bok. Nie wiem, co jeszcze z nimi zrobię.
Ten jest mój ulubiony, taki z dzieciństwa. Euforia to jest mój ulubiony perfum, zawsze chyba kupuję zapas, także już się skończył i możesz mi kupić. Już, już czekam. Tu jakieś te szpargały i zabieram tą półeczkę. No i już w tym momencie używam właśnie tych chusteczek, które kupiłam. Tutaj mam płytkę, także ona po prostu się świetnie myje tymi chusteczkami. I chyba damy duży koszyk. I w ten duży koszyk będę wkładała takie rzeczy, które są, e, które są większe. Co to jest? Aktywator skrętu. Tutaj mam piankę do włosów, lakier, e, balsam brązujący, ale on już tutaj stoi chyba trzy lata, także nie wiem, czy on jest jeszcze dobry. E, mus rozświetlający, ten z Ziai. E, on jest bardzo fajny. Kremik damy tutaj, jakieś spraye do włosów. Olejek taki, ale on strasznie obciąża włosy i chyba go wyrzucę, bo tu w sumie już jest końcówka. Spineczka. Mm, co tu jeszcze jest dużego? Tonik z Ziai. Moja siostra pracuje na poczcie i mi daje właśnie często te kosmetyki z Ziai. Nie wiem, czy ona je kupuje, czy co. Agnieszka, napisz mi w komentarzu, skąd biorą się te kosmetyki. Dobra. E, mamy te większe tu włożone, tu się więcej nic nie zmieści, lecimy z tymi małymi koszykami. Dużo już stoi i zobaczcie, teraz jeszcze damy tutaj te małe. I zobaczcie, jak pięknie, w ogóle już od razu jest czysto, a tak właśnie w tych, e, w tych takich kratkowanych wszystko widać. Wiecie, ja później jak się spieszę, to wyrzucam i taki syf tam później jest. No, jestem bardzo zadowolona z tego zakupu.
Jeszcze tego nie nosiłam. Można sobie właśnie e, zawiązać na szyję, e, na rękę na przykład. Albo też widziałam, e, jak wiążą sobie tutaj w talii. Będzie czekała na okazję specjalną. No i czyż to nie wygląda pięknie? Cudownie jest. Odświeżacz powietrza też bym gdzieś schowała, ale nie wiem jeszcze gdzie. Tu mam ten pojemniczek na papier toaletowy, ale raz kupiłam ten papier i później nie brałam. Ale puszka jest, może go uzupełnię tutaj, żeby był. W sumie wygląda, e, wygląda estetycznie ta puszeczka. No i tutaj dotrę do końca. O, kosmetyczka, proszę bardzo.
I ułożyłam wszystko tak. Myślę, że jest o wiele lepiej niż przed.